Zapraszamy do Olsztyna, dzielnica Jaroty. Szybciutko wchodzimy na trzecie piętro i jesteśmy. Przestronny korytarz,
Artlist dot I O.
wejście do sypialni, przepiękna sypialnia, duże łoże małżeńskie,
Music licensing reimagined.
komody. Wszystko pięknie komponuje się. Garderoba. Jeszcze szybko z Asią sprawdzimy, czy wygodne łoże. O, tak, wygodne. Piękny i przestronny korytarz, który komunikuje idealnie z resztą pomieszczeń.
Artlist dot I O.
Kuchnia połączona z jadalnią. Duży salon. Przepiękne widoki.
Music licensing reimagined.
Idziemy do kuchni. Dużo miejsca do pracy. Salon zachwyca swoją oryginalnością. Miło będzie pić tu poranną kawę.
Artlist dot I O.
Przestronna łazienka, w której jest i kabina prysznicowa, i wanna. A koniec to szybki podgląd mieszkania, żeby wszystko nam się utrwaliło. Pozdrawia Duet Nieruchomości.
Artlist dot I O.
Miłego oglądania.